Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy serdecznie w kolejnym vlogu. Jesteśmy na następnej naszej wyprawie Guciem.
Przyjechaliśmy do Manifold Valley i zmierzamy do jaskini, którą będziemy zwiedzać.
A jaskinia nazywa się Thor's Cave.
Wyjechaliśmy dzisiaj bardzo wcześnie rano, jeszcze było ciemno. Jest godzina parę minut po ósmej. Chcieliśmy tutaj przyjechać, zanim się zjadą ludzie, bo jest weekend, więc na pewno tutaj przyjadą. Jak widzieliście, na parkingu jest sporo miejsc, tak myślę około dziesięć samochodów wejdzie. Nasz Gucio zmieścił się elegancko, także myślę, że nie zabraliśmy ludziom zbyt dużo miejsca. Zamierzamy tutaj zostać na noc. Nie wiemy, jaka ta jaskinia będzie głęboka, bo tam nie byliśmy jeszcze nigdy. Oczywiście mamy milion latarek w wanie i czołówek, nie wzięliśmy ani jednej. No znowu będziemy się oświetlać miernymi latarkami z naszych telefonów. No trudno, ale idziemy. Fajna pogoda, tak, takie rześkie powietrze, taki widocznie padało wcześniej, teraz jest tak fajnie, fresh. Mamy tu jedną jaskinię na dole, ale to nie jest ta jaskinia. sto procent to nie jest ta jaskinia. Ale czy my do niej przejdziemy? A to tylko taka szparka.
Nie.
<laughs> No nie mów, że ci to przypomina szparkę.
No.
O, idziemy tam? To pójdźmy.
Pewnie.
Zademonstruj, jak to zrobisz. Jak ty się nie utopisz, to ja pójdę. Tu w lewo. Nie chcesz iść tędy, Paweł? Po tych kamieniach?
Śliskie są bardzo.
No właśnie. Wejdź tam i powiedz, czy warto, żebym ja się tam topiła. A ty nie mogłeś wziąć lepszych butów, tylko te będziesz moczył? O matko. Może gra nie jest warta świeczki, co? Kochanie? Bo to jest tylko taka dziurka na wylot, widzisz? To, to tam nie, nie, wróć. No właśnie. Super. No to raczej nie pójdziemy tam. <laughs> Jak bardzo czujesz wodę? Czy jeszcze nie?
W lewym tak. W lewym czuję wodę.
Masz na zmianę buty?
Mam.
Super. No to idźmy dalej. Proszę.
Do tyłu nie pójdę.
No, też się cieszę, bo masz aparat i drona. Ta, tak więc nie odwiedzimy tamtej jaskini Szparki, bo Paweł się już skąpał, jak widzieliście. Więc ja nie chcę. <laughs> Tym bardziej, że to moje jedyne buty trekkingowe, jakie mam ze sobą. <laughs> Idziemy dalej. I tam się właśnie musimy wspiąć. A słyszymy tam odgłosy ludzi, więc ciekawe, czy ktoś tam przypadkiem nie spał.
No, pieska widać.
Zobaczymy. Jak widzicie, trzeba się tu troszkę wspiąć do góry, ale to nie jest jakiś bardzo trudny szlak. W większości to jest wybetonowane, są takie schodki. Troszkę błotka jest, ale spokojnie do pokonania. <clears throat> Ojejku, jak się zasapałam. I niestety tam ktoś wszedł teraz. Myślałam, że będziemy mieli całą jaskinię dla siebie. No ale posiedzimy, zobaczymy. No fajna ta jaskinia. Jeden widoczek, drugi. Oczywiście zero latarek. My jak zwykle się wybraliśmy do jaskini. No nie no, musimy chyba tu jeszcze wieczorem przyjść. Patrz, jak tu jest fajnie. A więc tak, jaskinia jest przepiękna. Bardzo żałujemy, że nie wzięliśmy latarek i prawdopodobnie wrócimy tu jeszcze raz wieczorem z latarkami i zwiedzimy ją jeszcze raz, ponieważ to nie jest tylko taka dziurka. Tam jest kilka kolumn, przejść, wyjść. Można naprawdę fajnie ją pooglądać, ale niestety do tego potrzebne są latarki. Ciężko się tu schodzi. Szczególnie jak się nie ma rąk.
Jak tam, kochanie?
Super.
Zademonstruj, jak pięknie, zgrabnie schodzisz. Paweł, a tu masz schodki, zobacz, ja tędy wchodziłam. Gdzie ty tam się pchasz? Oczywiście zrobiło się cieplutko, jak tu weszliśmy, ale wreszcie się rozebrałam troszkę. Teraz Pawełek uruchomi naszego szerszenia i zobaczymy tą jaskinię z innej perspektywy. Słuchajcie, mieliśmy takie zdarzenie z dronem. Paweł tam latał przy, przy tej jaskini, gdzie ona jest, gdzieś tam u góry. I polatał, po, po, ponakręcał już tak od początku ten dron coś, coś nie chciał mu iść w prawo, coś tam się buntował. I słuchajcie, ten dron nie chciał do nas wrócić. Jedynie gdzie chciał wrócić, to na dół. Więc ja musiałam tu szybko zbiec na dół, żeby ten dron mógł tutaj na polance wylądować. I teraz czekam na Pawła, aż wejdzie. No, no dziwna sytuacja, nawet nie mogłam go wyłączyć. Musiałam aż wyciągnąć baterię, żeby on przestał buczeć. No nie wiem, droniarze, powiedzcie mi, co zrobić w takiej sytuacji, jak dron nie chce do ciebie wrócić. Wręcz przeciwnie, odlatuje w przeciwnym kierunku, nawet jeżeli klikasz mu wróć do bazy, czyli tam skąd wyleciał. No dziwne zdarzenie, pierwszy raz nam się to zdarzyło. Nie wiem, jakby tu nie było na dole polanki, tylko jakieś jezioro, no to fajnie by było. Idzie mój mąż. Mam twoją zgubę, kochanie. Jeszcze nigdy tak szybko nie zbiegłam na dół.
On sporo miał baterii jeszcze.
Właśnie się zastanawiałam, ile ty tak jeszcze możesz latać, i, bo w pewnym y, momencie przestałam słyszeć dron. Widocznie byłam troszkę dalej w krzaczorach i nie wiedziałam, czy ty już wylądowałeś gdzieś w...
On mi ten home position gdzieś znalazł gdzieś tam w, w tym.
Dobrze, że nie w rzeczce.
Że nie, no. E, I tylko pięćdziesiąt metrów mogłem odlecieć od tej, od home position, dlatego, dlatego musiałem wylądować tam, bo tutaj już bym nie doleciał.
Aha, czyli musiałeś na polance.
No.
Trochę skasował tam trawy. Ja, aha, ja musiałam wyciągnąć z niego baterię, bo on cały czas buczał i nie mogłam go wyłączyć, więc po prostu wyjęłam baterię.
Buczał, bo się chłodził.
No tak, ale ja włożyłam baterię, to on znowu zaczął buczeć i się kontaktować. Tak tik, tik, jakby chciał znowu...
No, no dobra.
Bałam się, że te skrzydełka zaczną mi wibrować i...
No, no, no. A nie wpadł bardzo w krzaki, nie połamało go?
Nie, o tu na polance ja musiałam połamać trochę krzaków, żeby on miał miejsce. Przygotujcie się, że będzie błoto i na wszelki wypadek weźcie zapasowe buty. Wróciliśmy już do Gucia z małymi perypetiami, ale jesteśmy, wszystko dobrze się skończyło i jest około jedenastej, więc czas na śniadanko. My rzadko jemy chleb, a jak już jemy, to taki na zakwasie, który sama piekę w domku. To jest taki pyszny z nasionkami, yy, chlebek ze słonecznikiem i z dynią. Yy, można go upiec w wanie. Kiedyś Wam pokażę, yy, ale jak kupię sobie Omni, to Wam pokażę, jak pie-, piec ten chleb. Tylko zakwas wezmę sobie z domu, ale zakwas każdy z Was zrobi, bo można znaleźć na YouTube wiele sposobów na zakwas. Także kiedyś upieczemy razem ten chlebek tutaj w Guciu. Więc dzisiaj będą kanapeczki z tym pysznym chlebkiem. I skoro mamy już szuflady, to wreszcie mogłam zabrać mój prezent do Gucia, żeby ukroić ten pyszny chlebek. A moim prezentem to są noże. Tak, ja chciałam pod choinkę noże. To są wspaniałe, mega ostre noże chińskie, japońskie.
To jest japońska stal.
To jest japońska kuta stal, mega ostre. Zaraz Wam zaprezentuję, jak ostre są. Ostry nóż jest wtedy ostry, gdy przecina kartkę, więc możecie sobie przetestować na swoich nożach w domu. Jeżeli nóż tak przecina kartkę, to znaczy, że jest ostry. Jeżeli nie przecina, to nie jest ostry. Także tak ostre są te noże.
Teraz uważaj na palce.
Teraz będę uważać na palce, bo ja lubię się czasem uciąć, ale zazwyczaj to się tnę tępymi nożami, a nie ostrymi.
Dobra, no to wypróbujmy ten chlebek. No elegancko, wchodzi jak w masełko. Oczywiście zieleninka, papryczka, beczek, beczek. Smacznego, kochanie.
No, mamy wspaniałe śniadanko, jak widzicie. Życzcie nam smacznego. Smacznego.
I zieleninka, zieleninka musi być. Jak chcesz pietruszki?
No.
Jak widzieliście, zjedliśmy śniadanko. Ja się chwilę przespałam. Paweł coś tam porobił. Co ty robiłeś właściwie?
Ja spisywałem sobie te rzeczy, które jeszcze muszę po, podokończyć w Guciu. Listę robiłem.
Aha, on sobie robił listę prac do zrobienia w Guciu. I że było nam jeszcze mało spacerków, bo tamten spacerek to był taki króciutki, to idziemy jeszcze raz. Teraz idziemy do miasta, nie, do, do wioski.
Mhm.
O, jak widzicie, przejeżdżające rowery, to są świetne szlaki rowerowe. Można sobie tutaj przyjechać na wycieczki rowerowe. Już widzieliśmy ileś tam z kolei rowerzystów. I znowu.
Chcesz iść skrótem?
Nie mam dość na dzisiaj skrótów. <laughs> Także idziemy sobie do takiej wioseczki i stamtąd pójdziemy jeszcze raz do tej jaskini. Ja nie wzięłam w końcu tej latarki.
Ja mam trzy, starczy.
Pokaż, które masz.
W kieszeni. Na zamek.
W kieszeni na zamek. Dobra, starczą. Czemu ja tamtej latarki nie wziąłem? Taka dobra była. Także idziemy jeszcze raz do, do tej jaskini, żeby ją tak porządnie zwiedzić z latarkami. Tym razem idziemy.
Cześć.
Ta trasa, którą pójdziemy teraz, będzie miała jakieś pięć sześć kilometrów, a ta miejscówka, na której zostaliśmy, zostawię Wam pod filmem w opisie pineskę, no bo jest taka fajna, spokojna i zamierzamy tam zostać na noc. Także pineska będzie w opisie pod filmem. Ta miejscówka jest również zaznaczona na Park for Night. Jeżeli ktoś korzysta z tej aplikacji, to widziałam, że tam również jest to miejsce zaznaczone. Z górki to fajnie.
Started out so small. We drank and then we talked. She got to know me, I got to know her, and suddenly it's war. Then peace so on and off. It's getting to me, I'm getting to her. Here's what I've been thinking, here's what I would do when two people are sinking.
I tak właśnie, jak Wam pokazałam, nazywa się ta wioska, w której też jest parking. Parking jest darmowy. Raczej nie, nie można tu zostać na noc, podejrzewam.
Ale są toalety.
Są toalety publiczne, darmowe. I stąd też jest trasa właśnie do tej jaskini. Idziemy jeszcze obejrzeć sobie kościółek, bo widzieliśmy, że tutaj jest. A zobaczymy, może coś ładnego będzie.
Ran down my heart, I let you go. Do it alone, won't let you know. I'm out in the night with someone new. It's not what I want, he's not you. At least it's something fun to do. Put on some makeup, yeah, for you. For your love, I volunteer. But tonight I just don't care. Some things I can't change. Mm.
No, przebiśniegów to się dzisiaj nie spodziewałam, a przypomnę, że jest dopiero początek lutego. Tutaj już widzimy tą górkę, bo, bo, bo ta jaskinia to właściwie to jest taka górka, na którą można wejść. No i w tej, w tej górze, jednej bocznej ścianie, w tej skale jest ta jaskinia. Teraz idziemy zupełnie od innej strony, troszkę inaczej ją będziemy oglądać.
I get to play. Happy when you fade out. Happy when we fade out slowly. I wish I could say it out loud.
No i udało się wejść na ten szczyt. Teraz jesteśmy nad jaskinią, jaskinia jest pod nami, ale widzimy tutaj z boczku, tam ktoś siedzi. Też są takie małe jaskinki wydrążone. Także pooglądamy sobie wszystko dookoła. Może Paweł polatasz dronkiem?
Tak, tak, zaraz pewnie będziemy latać.
Bo okolica dookoła jest no bardzo ładna. Te górki, pagórki, ładnie to się prezentuje.
Niestety trochę pochmurno dzisiaj, troszeczkę wieje, ale no, no ale przynajmniej nie pada, także nie możemy narzekać.
No już jest po południu, nie? Przynajmniej nie pada. Manifold Valley jest uroczą i malowniczą doliną w hrabstwie Staffordshire w środkowej Anglii. Jest znana z pięknego krajobrazu złożonego ze wzgórz, jaskiń, strumieni i wodospadów. Dolina jest domem dla wielu rzadkich i chronionych gatunków roślin i zwierząt, w tym nietoperzy, jaszczurek i paproci. Znajdują się tu również liczne ścieżki turystyczne i szlaki rowerowe, umożliwiające turystom podziwianie piękna tego miejsca na własne oczy. Te fakty pokazują nam, że Manifold Valley jest atrakcyjnym i różnorodnym miejscem do odkrywania i cieszenia się pięknem natury i historią tego regionu w Wielkiej Brytanii. Takie mamy jeszcze tutaj dziurki, wgłębienia. Ups. Jest zawalona, nie ma nic dalej. Wychodzimy stąd, idziemy do tej dużej teraz. Ups.
Thor's Cave to jaskinia znajdująca się w Peak District. Jaskinia została nazwana na cześć Thora, boga piorunów i burz z mitologii nordyckiej. Wejście do jaskini ma około siedem i pół metra szerokości na dziesięć metrów wysokości. Jest jedną z najstarszych jaskiń w Wielkiej Brytanii i szacuje się, że ma ponad dwa miliony lat. Jaskinia ma imponującą architekturę z wielkimi kolumnami i skalnymi formacjami, które tworzą niezapomniany krajobraz. Jeśli jesteś zainteresowany historią, przyrodą lub szukasz ciekawego doświadczenia, Thor's Cave jest warta odwiedzenia. To jedno z najpiękniejszych i najciekawszych miejsc w Wielkiej Brytanii. Brawo.
Popatrz na sufit, patrz jak się błyszczy.
No, pięknie. Bo to woda.
Ale nie, tam jest jakaś mika albo coś.
A tam. Mhm.
Tak, ale musisz świecić po tej kolumnie. Od dołu zacznij świecić. Ale nie świeć mi w telefon, tylko na tą kolumnę mi świeć. Nie na tą, na tą po prawej. Niżej. Mhm. I teraz do góry. Ale powoli.
Ale tam dalej nie, bo tam spadnie. My już wróciliśmy. Będziemy sobie gotować obiadek. Na obiadek dziś serwuję nadziewane papryki. Nadzienie mam już zrobione, zrobiłam je w domu, a składa się ono z duszonej cebulki z pieczarkami i ugotowanej kaszy gryczanej na pół z ryżem. U mnie kasza gryczana biała, ale jak ktoś lubi prażoną, może użyć prażoną. Teraz wydrążę papryki, a później je nadziejemy. Włożę do garczka i będziemy je gotować na parze.
Nasze papryczki chyba już gotowe. Sprawdźmy.
Golić się można tym nożem.
Nie mamy jeszcze wprawdzie wentylatora, ale uchyliłam okno, więc mam nadzieję, że ta para wyleci. Mm, pachną apetycznie. Tylko my lubimy jeść z keczupem, a ja zapomniałam keczup. No to trudno. I tym miłym akcentem chcieliśmy się z Wami pożegnać. Dziękujemy bardzo, że z nami byliście, podróżowaliście, oglądaliście z nami jaskinie. Było nam bardzo miło i jeżeli chcecie zobaczyć dalszą część naszej obecnej wyprawy, to zapraszam do kliknięcia w dzwoneczek lub jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to zapraszam do subskrypcji. Dajcie lajka, bardzo miło będzie nam przeczytać jakiś komentarz od Was i do następnego razu.
Do usłyszenia.
Roller coaster ride going up, down. Not forced to feel feelings that I can't fight. Not twenty anymore, gotta realize that I'm too old for puppy.